A, ratuj, ratuj mnie!
Antek, co ci się stało?
Bo ja chciałem grać w piłkę, a zapomniałem, że na siatce się nie gra przecież.
No tak, na dole.
Słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w meczu w piłkę.
Piłka.
Tutaj chodźcie, z daleka zobaczycie. Bramka. To nasza nieprofesjonalna piłka. Ale jest, nie Nikola? Bo tamta jest za ciężka dla Nikoli. I teraz tak, gramy do pięciu goli. Strzelamy bramki. Stąd chcesz, Nikola? Może z takiego bliska, co? Stąd, o, zobaczcie. Stąd będziemy strzelać.
O, tutaj jest chyba wyznaczona.
I najpierw ja stoję. Czyli tata oczywiście Nikoli, nie Antek, żebyście nie pomyśleli. A Nikola mi strzela. I zobaczycie, ile bramek mi strzeli, a później ja strzelam Nikoli.
Tak.
I kto wygra mecz, to stawia McDonalda po drodze, co? Robimy taki zakład?
Kto przegra, ten stawia.
Dobra, kto przegra, to stawia zwycięzcy McDonald.
Okej.
Dobra, a są fajne zabawki, Nikola, mówię ci. Dobra, to zaczynamy!
Dawno nie byłam, więc...
No, zaczynamy.
To jest na bramce?
Antek sobie usiądzie z boku, będzie tutaj ze mną. Co?
To jest na bramce?
Yy, kto pierwszy strzela? Wyliczanka, papier, kamień, nożyce. Trzy, cztery. Ejej, szybciej. Trzy, cztery. O, wygrałem, bo papier zjadł twój kamień.
Okej.
To ja pierwszy strzelam.
Okay.
Ty pierwsza bronisz. Ustawiamy piłę. O.
Jestem w to dobra, wiesz?
Tak?
Dawno nie grałam.
O, Antek mi padł koło bramki. No i strzelamy.
Gotowa?
Tak.
Pierwszy strzał.
O ty.
Jej, Nikola rządzi. Nie pokonasz.
W drugim strzale będzie bramka.
Naprawdę?
Antek, patrz przy słupku.
Tak. Nic mi nie jest. Jest, jest.
Nikola się przewróciła.
Dobra, trzecie
S O.
Antek, przegrywamy.
podejście.
No wiem.
Yeah!
Dwa, jeden i dwa strzały zostały.
Macie trochę deszcz nam zaczął padać, ale my jesteśmy twardymi zawodnikami, nie?
Uwaga,
dwa jeden, tak? I jest dwa dwa. A czy dwa dwa? Dwa trafione. Na cztery strzały i ostatni strzał. Piąty strzał. Na razie dwa trafiłem. Antek, trzymaj kciuki. Jest!
mam głowę.
Trzy strzelone. Teraz Nikola. Okej, ja bronię, no.
Tata dostał zęby, dawaj piłkę, no. Dawaj, biegnij po piłę.
Ja ze śmiechu pękał.
Ale było blisko, wystrzeliła. No. Drugi strzał. Pogoda coraz gorsza. Jest! Nie widzieliście, ale wpadła bramka.
Tak,
Jeden jeden. Jeszcze trzy strzały. Ustaw piłkę. Czy strzelasz? Nie, nie, za blisko. No. Takie mocno? Dwa jeden dla ciebie? Znaczy dwie bramki masz strzelone? I trzy strzały jeszcze. No, pff, takiego streeta mieć? No dawaj. Lec, ostatni strzał.
jak jest tak?
No strasznie wieje.
Mi zepsuł piłkę.
No.
Jest!
Dobra.
Kto rządzi? Kto rządzi?
Koniec. cztery jeden, tak się skończyło?
Cztery jeden.
Chyba tak. Czy jeszcze jeden strzał masz?
Jeszcze jeden.
A, żeś mnie oszukała, dobra. To wygrałaś cztery jeden. Ale wieje, tak?
Nie. Jest cztery jeden. Cztery jeden.
A niby wygrałaś ze mną, ale zobaczcie, biegniemy tam strzelić bramkę.
Idę do bramki. Lecę do twojej bramki.
No leć do mojej. O! Bramka! Nie ma! Wow! No leć do mojej bramki, za jak daleko! Jaki oszust! No, <laughs> Cristiano! Ronaldo! <laughs> Nie! Nie!
Kontuzja.
Sztuczne oddychanie!
Żyję.
Żyjesz?
Tak.
Dobra, masz piłkę.
Tylko w mózg dostałam czyjąś głową, wiesz?
Daję ci dwie. Nie wiem, to nie moja była. No dawaj.
Ała,
Gdzie ręka? Ręka? Nie można ręką. No dobra, biegnij. No. U nas są trochę inne zasady, widzicie, za bramkę można wychodzić. No strzelaj. <laughs> Biegnij. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Gratuluję. Samobójcze bramki piątka. Fajnie. Jesteśmy padnięci. Jak widzicie. Ale super. Pogoda nam się trochę zepsuła. Ale i tak jest fajnie. Dobra, leć w moją bramkę. Ostatnia szansa ci została. No. <laughs> Antka nie trafiła. A ty żyjesz. Człowieku, nie rzucaj tak mną. Wow. Ja mam dosyć, Nikola. Kończymy na dzisiaj odcinek grania w piłkę. Mam nadzieję, że wam się podobał.
Subskrybujcie. Lajkujcie.
Odpoczywamy. I zapraszamy do oglądania naszych oglądania odcinków. My idziemy na picie jakieś wodę. Uff. Żegnamy się. Pa, pa i pozdrowienia po filmie.
Pa.
Pa!
Pa, pa.
Dodać, niestety przegrałem ten mecz z Nikolą, jak widzieliście, w karnych. Także stawiam je McDonalda, niestety, niestety. I słuchaj, o, ale pięknie trafiłaś do tego kosza. Super. Piszcie w komentarzach, czy, czy chcecie, żebyśmy sobie urządzili mecz w koszykówkę z świeżakami. Piszcie w komentarzach, to nagramy taki odcinek. No, dobra, zapraszamy na pozdrowienia. Pa, pa!
Pa, pa.
Pozdrawiamy Auri Star Games.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy piesek Little Pet Shop,
I jej pieska, Różyczkę i Pipa.
Różyczka i Vipa. Tak, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Nikolę osiem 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 osiem.
Pozdrawiamy M R Pawko. Pozdrawiam.